W północno-wschodniej części ziemi dobrzyńskiej, niemal tuż nad samą niesławnej pamięci dawną granicą dwóch zaborów, na prawie sto cztery kilometry kwadratowe rozciąga się terytorium gminy Świedziebnia. W środkowym jej punkcie, tam gdzie krzyżują się drogi z pomorskiej Brodnicy, Rypina i Żuromina, znajduje się współczesne, choć o starej metryce, administracyjne centrum tej ziemi, wieś Świedziebnia. Wieki minione niewiele pozostawiły tu po sobie zabytków kultury materialnej. Zresztą nigdy nie było tu monumentalnych zamków, wspaniałych pałaców, a i z ziemiańskich dworków niewiele już zostało. Szkoda. Wszak miłośnikowi polskiej historii świedziebnieńska gmina mogłaby łatwiej opowiedzieć wspaniałe, fascynujące sagi o dumnych szlacheckich rodach pieczętujących się najstarszymi polskimi herbami. Ot, choćby o Rokitnickich herbu Prawdzic, o Romockich herbu Ślepowron, Chełmickich herbu Nałęcz, Czapskich Leliwa, Gniazdowskich herbu Korab, Murzynowskich herbu Ogończyk, Rudowskich herbu Prus drugi, Karnkowskich herbu Junosza, Krasińskich herbu Ślepowron, Laków herbu Rogala, Łodoskich herbu Junosza, Sierakowskich herbu Ślepowron. Wyruszmy teraz na spotkanie przygody i historii. W ten mroźny, zimowy dzień poszukajmy, no mimo wszystko materialnych śladów dni, lat, ba wieków, które minęły na tej ziemi. Za chwilę znajdziemy się w chyba najpiękniejszym zakątku tej krainy, leżącym w okolicach wsi Księte i Mełno. Choć surowa zimowa aura pewnie nie w pełni pozwoli nam dostrzec przyrodnicze walory krajobrazu, to jednak wspomożeni przez wrażliwą wyobraźnię spróbujmy poddać się czarowi chwili.
Pierwsze historyczne wzmianki o Księtem pochodzą z tysiąc dwieście pięćdziesiątego drugiego roku. Wspominają o istnieniu tu komory celnej. I mimo iż wieś przez kolejne wieki nie zdołała wybić się na znaczący administracyjnie, urbanistycznie czy gospodarczo ośrodek, to jednak zachowała coś, czego tak bardzo dziś ludzie szukają. Specyficzny klimat swojskości, inkrustowany perełkami prawdziwie nieskażonej przyrody, ozdobionej drewnianym skarbem księckiego kościółka pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny. Tę pełną romantycznego uroku świątynię ufundował w roku pańskim tysiąc siedemsetnym właściciel okolicznych dóbr, poseł na elekcję króla Augusta drugiego, wreszcie marszałek lipnowskiego sejmiku Mikołaj Romocki herbu Ślepowron. Przed trzema wiekami, prawdopodobnie w tym samym miejscu, stał kościół parafialny. Tak, tak, to nie pomyłka, parafialny. Parafię w Księtem ufundował około tysiąc czterysta setnego roku Mikołaj z Księtego, znany z uczestnictwa w procesie z Krzyżakami w tysiąc czterysta trzynastym roku. Wówczas kościół, zapewne też drewniany, był pod wezwaniem świętego Michała, świętej Katarzyny i wszystkich świętych. Parafia podupadła w czasie wojen szwedzkich. W miejsce na poły zrujnowanej świątyni Mikołaj Romocki ufundował nową, lecz rangi parafialnej nie odzyskano do dziś.
Ostatnią dziedziczką majątku Księte była pani Emilia Romocka. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku wysiedlona z pobliskiego rodowego dworku przez Niemców, w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku pozbawiona majątku przez komunistów, zmarła trzy lata później i została pochowana w tym rodzinnym grobowcu Romockich. W pobliżu kościoła znajduje się też źródełko, którego woda przez wielu uważana jest za leczniczą. Popatrzmy raz jeszcze na nasz drewniany skarb, bo za chwilę udamy się nad osobliwe księckie jezioro.
Jak wspomniałem wcześniej, Księte to dość oryginalne jezioro. Zajmuje powierzchnię ponad czterdziestu hektarów. Skupia w sobie około czterysta trzydzieści jeden tysięcy metrów sześciennych wody. Jego długość wynosi ponad dwa kilometry, średnia szerokość to dwieście siedemdziesiąt metrów. Ale głębokość to tylko metr czterdzieści. Średnia głębokość Księtego to tylko metr i dziesięć centymetrów. Tu zaczyna się też potężny kompleks leśny ograniczony olbrzymim pierścieniem wyznaczonym przez miejscowości Górzno, Lidzbark, Nowy Dwór, Zieluń, Lubowidz, Okalewo. Idąc zaśnieżonymi polnymi drogami, dotarliśmy w pobliże miejscowości Mełno, tuż przy bagnistych brzegach zanikającego już niestety jeziora o tej samej nazwie. Czasem chęć przeżycia nowej przygody jest silniejsza niż leniwy, zdrowy rozsądek. Stąd pewnie ta próba dotarcia przez trzcinową dżunglę po zamarzniętych bagnach do majaczącego na horyzoncie boru. Jakżeż te uroczyska muszą wyglądać latem. Ślady pozostawione przez leśne zwierzęta wymownie dowodzą, że tego popołudnia nie jestem tu pierwszym gościem.
Fantazje dzikiej, nieokiełznanej, wspaniałej natury mełneńskiego lasu pobudzają wyobraźnię, a jednak przechylające się słońce przypomina o konieczności powrotu do cywilizacji, do naturalnego, hmm, środowiska człowieka. Z którejkolwiek strony podróżny wjeżdżałby do Świedziebni, to z każdej musi dostrzec szczyt wieży kościoła parafialnego. Wieńczący ją krzyż spogląda na okolicę z niemal pięćdziesięciometrowej wysokości, dając nieme, choć wymowne i symboliczne świadectwo pobożności jej mieszkańców. Owa wymowność objawia się też zadbanym obiektem samej świątyni i wzorowym porządkiem wokół niej. Świątynia parafialna została zbudowana według projektu architekta Ludwika Gocławskiego w tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku, a więc w cztery lata po tragicznym pożarze, który strawił poprzedni, drewniany obiekt. Korzystając ze zgody proboszcza parafii księdza Tadeusza Wołowca, wejdźmy na chwilę do środka, aby zaczerpnąć nieco z atmosfery świedziebieńskiego kościoła pod wezwaniem podwyższenia Krzyża Świętego.
Kolatorem tego kościoła był Stefan Gniazdowski herbu Korab, uczestnik powstania styczniowego w randze majora, potem zesłaniec syberyjski. W roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym kupił majątek w Świedziebni, gdzie dożył do swej śmierci, to jest do piątego lutego tysiąc dziewięćset dziewiątego roku. Przed kościołem znajduje się mogiła dzielnego generała wojsk Kościuszki Napoleona Józefa Niemojewskiego herbu Rola, starosty śremskiego, właściciela pobliskiej Rokietnicy, za zasługi bojowe odznaczonego Legią Honorową, Orderem Virtuti Militari, a wcześniej pierścieniem od samego naczelnika Kościuszki. Zmarł w swoich dobrach rokitnickich szesnastego lipca tysiąc osiemset trzydziestego dziewiątego roku, mając siedemdziesiąt lat. Choć Niemojewski herbu Rola był, jak wspomniałem, dzielnym żołnierzem, to jednak nie on sprawił, iż Świedziebnia na stałe weszła do podręczników wielkiej historii Polski, a wydarzenia, jakie miały tu miejsce w początkach października tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku, gdy na tej ziemi rozgrywał się ostatni akt powstania listopadowego. Rankiem trzeciego października tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku kwatera główna powstania została przeniesiona do Świedziebni, zaś wojska rozlokowane po sąsiednich miejscowościach, odpierając ataki Rosjan, przygotowywały się do przejścia na pruską stronę. Tego samego dnia przybył głównodowodzący generał Rybiński.
O dramatyczności owych trzech dni nad granicą niech świadczy fakt, że przez cały czas trwała wymiana ognia, a pod Księtem stoczono gwałtowną bitwę, gdzie generał Dębiński ogniem artylerii najpierw zmiótł kozaków i rosyjską jazdę regularną, a potem podpułkownik Kamiński na czele Legii Litewsko-Wołyńskiej ścigał bezlitośnie rozproszone oddziały. Dopiero misja pruskiego majora Brandta położyła kres krwawym zmaganiom. W samo południe piątego października tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku polska armia przeszła na teren zaboru pruskiego i znalazła schronienie w Brodnicy. Choć w samej Świedziebni nie istnieje, albo może inaczej, pomimo moich pobieżnych, co prawda, poszukiwań nie natrafiłem na żadne materialne pamiątki tamtych wydarzeń, to jednak pamięć ludowa ma w swej pieczy owe październikowe dni tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku, o czym zresztą przekonałem się, gawędząc sobie z mieszkańcami gminy. Tu, na piętrze gmachu Urzędu Gminy, znajduje się biblioteka gminna prowadzona z widocznym zapałem przez panią Marię Lewandowską. Pani Maria nie ogranicza się wcale do pełnienia wąsko rozumianej funkcji bibliotekarza, ale gromadzi też pamiątki z przeszłości swej rodzinnej ziemi oraz prowadzi coś w rodzaju swoistej kroniki ważniejszych wydarzeń. Na półkach przeplata się wielka historia z historyjką i wielka kultura z muzami lżejszego lotu, stosownie do potrzeb lub gustów miejscowych czytelników. Niech sympatyczne pluszaki pani Marii, których spory tłumek zamieszkuje gminną bibliotekę, będą nam przewodnikami po księgozbiorze.
Wymkniemy się teraz po angielsku, bo czeka nas spotkanie z władzą tej gminy.
W takim razie, proszę Państwa, pozostawiamy tak, jak ustalone było na komisjach. Czy coś zmieniamy?
Wójt gminy Świedziebnia, pan Zbigniew Gontarski i przewodniczący Rady Gminy, pan Kazimierz Bejgier.
Tak, rybackie, yy, brzmiące. Taki a nie inny.
Zupełnie przypadkowo trafiliśmy na posiedzenie przedstawicieli samorządu gminy. piętnastu radnych reprezentuje ludność zamieszkałą na terenie dziewiętnastu wsi w szesnastu sołectwach, czyli niemal pięć i pół tysiąca obywateli. Pomimo rozmaitych trudności, zwłaszcza finansowych, władze gminy zdają się być przekonane, iż szansą tej ziemi jest młodzież. Stąd troska o warunki ich edukacji. Takiego gmachu gimnazjum może pozazdrościć niejedno bogate miasto. Zresztą, jak już o tym, to w samej Świedziebni widać coraz więcej procesów miastotwórczych. I być może przy dobrej koniunkturze już niedaleki jest czas historycznej przemiany.
Dziękuję bardzo.
Następne to jest
Świedziebnia dwukrotnie zajmowała trzecie miejsce w konkursach na ekologiczną gminę byłego województwa toruńskiego. Z całą pewnością ta oczyszczalnia prowadzona przez panią Urbańską przyczyniła się do sukcesu. Co jednak ważniejsze niż medialne sukcesy, to praca świedziebnieńskiej oczyszczalni jest gwarantem codziennego utrzymywania okolicznych wód w należytym stanie. Warunek konieczny do pomyślnego zrealizowania wciąż chyba zbyt nieśmiałych planów rozwoju turystyki w gminie.
Zresztą jest na to, yy, są przepisy, żeby pobierać podatek od budynków mieszkalnych, od metra kwadratowego. Yy, komisje na tych posiedzeniach kwadratowej.
Powoli kończy się krótki zimowy dzień. Słońce zachodzące nad świedziebnieńskimi polami zapowiada mroźną noc. Zbliża się pora odpoczynku po pracowitym dniu. Jedynie stare drzewa z dawnego pałacowego parku dziedzica Gniazdowskiego i te z nadksięckiego jeziora pochylą bardziej swe gałęzie, aby szeptać nam historię o minionym czasie. Lecz do tego, aby je usłyszeć, nie wystarczą tylko uszy.